Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj tak przy końcu już weekendu zapodam wam materiał na temat Pattona M48A5. Tak jest, nie było tego pojazdu jeszcze po tych właśnie zmianach, jak Patton został troszeczkę zmieniony, a szczerze powiem, nawet bardzo został zmieniony z tego względu, że w końcu pozbyli się, Wargaming pozbył się tego cycka, którego mieliśmy właśnie na wieży Pattona M48A1. Tu właśnie Wam zaprezentowałem, o którego cycora chodzi. Ta wieża jest teraz dużo, dużo lepsza, potrafi o wiele więcej odbić, jak i również pojazd został troszeczkę zmieniony, jeżeli chodzi o tył. Mamy bardziej takie uwydatnione te wyloty powietrza, spalin można powiedzieć. W każdym bądź razie pojazd troszeczkę został zmieniony wizualnie. Nie tak dużo, ale najważniejsze, o co chodzi w tym akurat w tej zmianie, no to pozbycie się oczywiście tego włazu dowódcy. Jest on o wiele, wiele mniejszy i nie jest wcale tak łatwo przebić ten właz na obecną chwilę. Co do ogólnie pojazdu, prędkość maksymalna nie zachwyca, 45 km na godzinę. Nie można powiedzieć o nim, że jest to taki standardowy czołg średni. Bardziej można by było powiedzieć, że to jest taki ciężko średni czołg, z tego względu, że pancerz również jest dość fajny, potrafi pojazd naprawdę, powiem Wam szczerze, sporo odbić, a kolejna rzecz jest taka, potrafi również nieźle przyfasolić, z tego względu, że mamy dość fajne działo, 105 mm z uszkodzeniami na strzał 390. Porównywalne do niektórych czołgów ciężkich, choćby nawet do Super Conquerora czy do Chieftaina, tam uszkodzenia są 400 na strzał, jak i również mamy świetną penetrację, bo na pocisku podstawowym, a są tutaj oczywiście APCR-y, mamy 268. Jakby było mało tego, zawsze możemy użyć pocisków hitów, które posiadają aż 330 penetracji. Myślę, że spokojnie wystarcza na każdy jeden pojazd, który znajduje się obecnie w grze World of Tanks. Co dalej? Mamy bardzo fajny czas skupiania, 1,9, tak więc jest naprawdę dobrze jak na amerykański pojazd. Kolejna rzecz, mogłoby być troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o celność, 0,36. Czasami potrafi rzucić to działo tak zwanym kartoflem, ale co mi się najbardziej podoba w tym pojeździe, to to, że pojazd znakomicie spotuje. Naprawdę nie ma wiele pojazdów w grze World of Tanks, które mogłyby się poszczycić takim spotem jak 420 metrów na podstawie. Nie potrzebujemy wcale optyki, wystarczą nam racje żywnościowe, dobra załoga i pojazd maksymalny zasięg spotowania osiąga. Zresztą widzicie tutaj na tym załączonym obrazku, jaki jest zasięg spota z jednym perkiem, czyli braterstwo broni i do tego racje żywnościowe mamy nawet 447. Co jeszcze mi się podoba akurat w Pattonie M48A5? Opuszczanie działa. Minus 9 stopni, nie jest to minus 10, ale spokojnie to wystarcza na dość komfortową grę, jeżeli chodzi o jakieś tam górki, nie górki. Kolejna rzecz, dość szybko strzelające działo, bo kurczę przeładunek 6 sekund i 60 setnych. Myślę, że to jest bardzo fajny wynik, a kolejna rzecz jest taka, 390 na strzał, a nawet czasami więcej. Myślę, że przeciwnik nasz musi bardzo, bardzo uważać na ten pojazd. No i oczywiście pancerz. Pancerz naprawdę bardzo fajny. Teraz nie mamy tego włazu dowódcy dużego i swobodnie możemy sobie naprawdę pograć na wieżę, gdzie wcale nie musimy aż tak mocno się martwić o tą wieżę, jak było to kiedyś. A przykładowo taka E5, no niestety musi walczyć z tym, aby schować tego wielkiego cycora na wieży. No i niestety nie jest to wcale aż takie komfortowe. Dobra, bitwa na mapie Fiordy. Tu akurat ja zająłem fajną pozycję, bo sami doskonale zobaczyliście, że naprawdę tu możemy obijać sporo przeciwników, którzy próbują podjechać pod górkę, a druga sprawa, jesteśmy osłonięci od artylerii. Najważniejsze co, musimy uważać oczywiście na plecy od linii 0, zawsze może nam się <laughs> pojawić sporo przeciwników i musimy bardzo, bardzo na to uważać. Ale jeżeli będziemy mieli wsparcie, no to tu akurat nawet zobaczcie, jestem, można powiedzieć, no sam na dwóch przeciwników, którzy próbują sobie podjechać pode mnie, a nawet jest i trzech przeciwników, ale Patton spokojnie daje radę. Pojazd, tak jak powiedziałem, potrafi sporo <laughs> odbić. To nie jest, można powiedzieć, taki standardowy czołg średni. No ten Conqueror dostał od arty chyba. No i wiele mu życia nie zostało. Tak więc nic innego nam nie pozostaje, jak go skończyć. Bitwa jest cały czas wyrównana, 8 do 8, tak więc jeszcze nie możemy świętować. Na szczęście mówię, linia 0 jest opanowana, ale brakuje jeszcze kilka pojazdów i nie wiem, gdzie one są, to jest najgorsze. Zawsze kiedyś jeździłem tu przy tym jeziorku na E4, E5, a od jakiegoś czasu właśnie jeżdżę w tą pozycję, z tego względu, że mam o wiele większy przestrzał na pojazdy, które właśnie próbują podjeżdżać. No kurde, gwiazda napaliła się jak szczerbaty na suchary i może być nieciekawie. Może być nieciekawie. <laughs> Arta, help me, help me.
No niestety. Kolega z Polski, Bodzio, na arcie gra, ale coś innego skończył. Kolejną gwiazdę skończył. A, pięknie. Zasłoniliśmy się wrakiem. No i dobra, gwiazda na razie nie ma nic do powiedzenia. I zobaczcie, kurczę, przeładunek delikatnie ponad 6 sekund. Uszkodzenia 400 prawie na strzał. Jest coś pięknego. To jest naprawdę niesamowity komfort. A druga sprawa, mamy dość w miarę mobilny pojazd. Bo te 45 km, powiem wam, że spokojnie wystarczy. Może na samym początku bitwy, czasami jeżeli gdzieś potrzebujemy szybko podjechać, choćby nawet na mapie Malinówka, pod górkę czy coś, no to może czasami brakować tej mobilności, ale na innych mapach pojazd nieźle sobie radzi. Dobra, zostały jeszcze 3 pojazdy, w tym Arta. I teraz pytanie powstaje, czy warto ogólnie robić Pattona, czy warto ogólnie grindować. Jak najbardziej, powiem wam szczerze, polecam. Pojazd jest naprawdę świetny. Jeden z lepszych czołgów średnich na 10. poziomie. Zresztą nawet dziewiątka również jest bardzo fajnym pojazdem. Ja trochę obawiam się o tą artylerię. Punktów wytrzymałości również nie mamy mało, bo 2000 to jest naprawdę dość komfortowa wartość. O, poczekam na moich sojuszników, niech podjadą. Z tymi ciężarami bez problemu poradziłbym sobie, ale no boję się o artę. Gdzie on jest? Dobra. No i kończymy gościa. Tak jest. Słuchajcie, naprawdę to działo jest bardzo, bardzo fajne. Ta penetracja, w razie czego, jeżeli mało by nam było na pocisku tym APCR-ze, zawsze możemy użyć właśnie hitów. 330 peny. O, teraz nie popisałem się. Dobra. No, a, schował się. Niestety. Dobra, w każdym razie wynik myślę, że nie jest zły. 8800, prawie 9000 i do tego jeszcze mamy asysty ponad 2000, tak więc swoje zrobiliśmy, to co powinniśmy zrobić w bitwie jak najbardziej. Kolejna rzecz jest taka, ogólnie zacząłem wbijać trzecią odznakę, ale powiem wam, że statystyki na trzecią odznakę są naprawdę dość wysokie i nie jest wcale tak łatwo. Dobra, podsumujmy bitwę. 8800 uszkodzeń, 2600 asyst i odbitego 3000. Tak więc sami doskonale widzicie, pojazd naprawdę jest świetnym pojazdem, a druga sprawa, nawet coś tam potrafi zarobić. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia, hej!